Dobry wieczór Państwu, to jest program Oko na Wschód.
Przygotowują go dziennikarki i dziennikarze Ośrodka Mediów dla Zagranicy dla widzów T V P Info.
Ja nazywam się Michał Kacewicz.
A ja Sergiej Pielesa. Wspólnie podsumujemy najważniejsze wydarzenia w Europie Wschodniej. Tajemniczo zniknęła Anżelika Mielnikawa, przewodnicząca Rady Koordynacyjnej Białoruskiej Opozycji. Mieszkała w Warszawie, wyjechała i ślad po niej zaginął. Porozmawiamy o różnych hipotezach i zastanowimy się, co się stało.
A Donald Trump podobno jest oburzony postawą Putina, ale nie porzuca idei porozumienia z Rosją. Tyle, że negocjacje utknęły w martwym punkcie i z wielu powodów trudno być optymistą, jeśli chodzi o pokój.
No właśnie, zwłaszcza jeśli spojrzymy na Rosję, gdzie rozpoczyna się rekordowy wiosenny pobór do wojska na nowych zasadach. Putin chce zmobilizować sto sześćdziesiąt tysięcy młodych Rosjan.
Od wielu dni nie ma kontaktu z Anżeliką Mielnikawą, która przewodniczyła białoruskiemu takiemu paraparlamentowi opozycyjnemu wobec Aleksandra Łukaszenki. Mnożą się różne hipotezy, czy za zniknięciem stoją białoruskie służby specjalne, gdzie są jej dzieci, czy wyjechała razem z pieniędzmi przeznaczonymi na działalność sił demokratycznych.
Jest wiele wersji i podejrzeń, jedno jest pewne. Ten chaos gra na korzyść reżimu Łukaszenki, którego celem jest oczernianie białoruskiej diaspory niepodległościowej. A o tym, co mogło się stać z Mielnikową, porozmawiamy za chwilę.
Nadal nie wiadomo, gdzie znajduje się Anżelika Mielnikawa, przewodnicząca Rady Koordynacyjnej protoparlamentu białoruskiej opozycji na uchodźstwie. W ostatniej wiadomości, jaką otrzymali jej koledzy, było napisane, że Anżelika zaraziła się kowidem i ma poważne powikłania. Mieszkająca od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w Warszawie, białoruska opozycjonistka przestała komunikować się ze swoim zespołem dwudziestego piątego marca. Ostatni raz widziano ją podczas spotkania na platformie Zoom dzień wcześniej.
Тое, што адбываецца, это не
To, co się dzieje, nie jest typowe. Anżelika zawsze była w zasięgu wzroku, zawsze podejmowała inicjatywy, zawsze utrzymywała komunikację.
Po trzech dniach milczenia lider opozycji i były białoruski dyplomata Paweł Łatuszka skontaktował się z polską policją. Zaginięcie zostało podane do opinii publicznej.
Няма і адзінай.
Nie ma jednej wiodącej wersji przyczyn jej zaginięcia. Jedyne, co wyjaśniły organy ścigania, to to, że Anżelika Mielnikawa opuściła terytorium Unii Europejskiej dwudziestego szóstego lutego, a jej były mąż opuścił terytorium Polski i udał się na Białoruś trzeciego marca.
Angelika Mielnikawa posiada polskie obywatelstwo. Została wybrana na przewodniczącą Rady Koordynacyjnej trzeciej kadencji w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Startowała z listy drużyny Łatuszki i ruchu Za Wolność. Współpracownicy docenili jej wkład w uznanie Rady Koordynacyjnej przez Senat R P za parlament na uchodźstwie. Kobieta wyemigrowała za granicę po protestach na Białorusi w dwa tysiące dwudziestym roku.
Персидскага узора.
Na początku lutego Angelika Mielnikawa wzięła dwutygodniowy urlop od prac związanych z Radą Koordynacyjną. Wyjaśniła to potrzebą uporządkowania dokumentów swojej organizacji. Mowa o fundacji Belarus Liberty, za pośrednictwem której pozyskiwano darowizny na działalność cyberpartyzantów, grupy anonimowych hakerów-aktywistów, którzy działają w interesie demokratyzacji Białorusi. Na konta Belarus Liberty miała wpłynąć dotacja w wysokości około stu tysięcy euro na działalność Rady Koordynacyjnej.
сто тысяч евро.
sto tysięcy euro to nie jest dużo pieniędzy, jeśli chcesz gdzieś zniknąć. Wszystkie te teorie o jej chęci kradzieży pieniędzy lub o tym, że jest agentką, w ogóle nie pasują do jej osobowości. Mamy do czynienia z dwiema opcjami: przymusowym wyjazdem lub, powiedzmy, morderstwem.
Aleksiej Lawonczyk, który mieszka w Londynie, złożył dwa zawiadomienia o zaginięciu Angeliki do Narodowej Agencji do Spraw Przestępczości i na policję Wielkiej Brytanii. Według Pawła Łatuszki kobieta poleciała do Londynu, gdzie zaginęła. Jednocześnie, jak zauważa polityk, telefon Angeliki był zidentyfikowany dziewiętnastego i dwudziestego piątego marca za pomocą geolokalizacji w Mińsku.
Służby specjalne działają w ten sposób, że w przypadku zatrzymania człowieka pozostawiają włączony telefon zatrzymanego, aby móc nagrywać wszystkie przychodzące wiadomości. To jak zbieranie dodatkowych dowodów. To, że telefon działa, nie oznacza, że jest wolna.
W sprawie zaginięcia Angeliki Mielnikawej wszczęto międzynarodowe śledztwo. Poinformowała o tym obecna przewodnicząca Rady Koordynacyjnej Stasia Glinnik. Organy ścigania rozważają trzy wersje: werbunek przez służby specjalne, porwanie oraz manipulację psychologiczną, przez którą kobieta mogłaby zerwać z Radą kontakt. Obecnie trwają ustalenia na poziomie Polskiego Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji, Ministerstwa Spraw Zewnętrznych, A B W i Polskiej Policji. Nie ma na razie więcej informacji o losie przewodniczącej Rady Koordynacyjnej na Białoruś.
My tutaj w programie dzisiaj nie rozstrzygniemy oczywiście, co się stało z Angeliką Mielnikawą. Natomiast możemy się zastanowić, która z tych hipotez jest faktycznie najbardziej prawdopodobna. Siergiej, ty do, dobrze znasz środowisko białoruskiej opozycji.
Pewnie masz jakąś swoją wiodącą teorię na temat tego, co mogło się stać, albo kilka teorii.
Tak. No tutaj zwraca na siebie uwagę kilka szczegółów. Po pierwsze to, że ona opuściła Polskę, udając się najpe- najpewniej do Wielkiej Brytanii i tam ślad po niej zaginął. Tu się pojawiają jej dzieci, a także jej były mąż, który płacił jej alimenty.
Były mąż przebywa na Białorusi.
Według informacji od jednego z czytelników portalu Zerkało białoruskiego zauważono tego byłego męża Angeliki Mielnikowej z dziećmi, w towarzystwie dzieci, w Nieświeżu. To jest miasto pewnie rodzinne, tak? To jest tylko jedno to źródło. I jeszcze ciekawy bardzo wątek jest związany z tymi pieniędzmi. sto tysięcy euro, no to nie jest wielka kwota. Um, zwłaszcza, że Angelika Mielnikowa jest byłą top menedżerką jednej z dużej spółek amerykańskich na Białorusi. Ona nie była biedna. Um, więc um,
Ta kwota nie jest może też mała, ale nie, nie jest warta tego, żeby spalić za sobą wszystkie mosty, prawda?
tak, zdecydowanie, ale te pieniądze według jednej z wersji miały być przeznaczone dla cyberpartyzantów. Jest to grupa białoruskich hakerów działająca przeciwko reżimowi Łukaszenki, na przykład łamiąca bazę danych policji tajnej, służb specjalnych, więc tutaj bym doszukiwał się pewnych wątków. No i moja wersja najbardziej prawdopodobna jest taka, że pod jakąś presją, na przykład wykorzystując dzieci, presję psychologiczną, wyciągnięto Angelikę Mielnikową do trzeciego państwa, do Wielkiej Brytanii, a później do jeszcze jakiegoś państwa i stamtąd ją sprowadzono na Białoruś i teraz jest najprawdopodobniej na Białorusi w rękach służb Łukaszenki.
No, wiemy po chociażby porwaniu Romana Protasiewicza, białoruskiego dziennikarza z pokładu samolotu w dwudziestym pierwszym roku, jak duża jest determinacja służb Łukaszenki do tego, żeby w jakiś sposób kompromitować ludzi walczących z tym reżimem, czy też po prostu im fizycznie szkodzić. Natomiast pytanie jest takie, czy uważasz, że reżim białoruski jest w stanie posunąć się naprawdę tak daleko, żeby zbudować tak skomplikowaną operację, żeby porwać z terytorium Polski opozycjonistkę?
Ja nie wierzę w to, że ona została porwana z terytorium Polski, to byłoby zbyt dalekie posunięcie. Z drugiej zaś strony duża aktywność rosyjskich służb specjalnych, a także służb specjalnych Łukaszenki, zwłaszcza po rozpoczęciu otwartej inwazji Rosji na Ukrainę. Znamy wiele przykładów zatrzymanych w Polsce dywersantów, sabotażystów, podpalaczy centrum handlowego na Marywilskiej, osób, które śledzą um, przerzut, przesył pomocy wojskowej przez Polskę na Ukrainę, więc tu ja bym się temu nie dziwił. Natomiast operacja porwania tu już jest jednak bardziej skomplikowana. Wydaje mi się, że tu chodziło bardziej o jej zatrzymanie e, i wyciągnięcie z terenu państwa poza Polską lub jakiś, w jakiś sposób nakłoniono Angelikę Mielnikową do wyjechania z własnej woli, być może wykorzystując tutaj kwestię dzieci.
Czyli białoruski reżim cały czas obawia się tej opozycji, która działa na terenie Polski, Litwy. Cały czas jest to, jest to poważny problem.
Tak. Zwłaszcza jej struktur, które są dość rozbudowane i Mielnikowa była szefową takiego no właśnie protoparlamentu białoruskiego.
Mhm, Mhm. A w jakim miejscu w tej chwili się znajdujemy, jeśli chodzi o sam reżim białoruski? Czy on, czy on teraz będzie zachowywał się właśnie w taki sposób? Jeszcze więcej tego typu operacji możemy widzieć.
Łukaszenka czuje się zagrożony, próbuje się podeprzeć wsparciem Chin w relacjach z Rosją, ponieważ Rosja wzmacnia swoje wpływy na Białoruś, na reżim Białorusi. Wybiera się premier Białorusi nowy, pan Turczyn, w przyszłym tygodniu do Moskwy, a w maju Łukaszenka wybiera się najprawdopodobniej na defiladę zwycięstwa wielką do Moskwy, gdzie też przyjedzie przewodniczący Chin.
Będziemy się przyglądać. Negocjacje w Arabii Saudyjskiej utknęły w martwym punkcie. Rosja stawia wygórowane żądania i warunki nie do przyjęcia. Na przykład domaga się ustanowienia na Ukrainie kontrolowanego przez mocarstwo rządu. No właśnie, czy to są warunki zaskakujące? Raczej nie, bo przyjęcie kontroli nad władzą w Kijowie jest celem Putina od ponad dekady.
Mimo to Donald Trump łudzi się, że porozumienie jest możliwe. Chce na przykład kolejny raz porozmawiać z Putinem przez telefon, a Putin widzi chaos po amerykańskiej stronie i twardo zamierza przeforsować swoje cele, nawet narażając się na obiecywane nowe amerykańskie sankcje i cła na rosyjską ropę.
Jest wkurzony. Tak prezenterka telewizyjna N B C News określiła emocje Donalda Trumpa wobec Władimira Putina. Amerykański prezydent, według jej słów, jest gotowy do nałożenia podwójnych ceł na ropę z Rosji. Powód zmiany retoryki? Zdaniem Waszyngtonu Moskwa zwleka z zawieszeniem ognia i wysuwa nowe warunki.
Byłoby możliwe pod auspicjami O N Z, ze Stanami Zjednoczonymi, nawet z krajami europejskimi, oczywiście z naszymi partnerami i przyjaciółmi, omówić możliwość wprowadzenia tymczasowych rządów w Ukrainie. W jakim celu? Aby przeprowadzić demokratyczne wybory, doprowadzić do władzy zdolny rząd, który cieszy się zaufaniem społeczeństwa, a następnie podpisać z nim traktat pokojowy.
Władimir Putin podczas swojej wizyty w Murmańsku, co znamienne, wygłosił to, gdy zwiedzał atomowy okręt podwodny. O zmianie ukraińskiego prezydenta Putin mówił wielokrotnie. O nadzorowanym z zewnątrz rządzie ukraińskim po raz pierwszy. U S A deklarują, że nie mają zamiaru wspierać tych pomysłów Kremla.
Wiemy, że Rosja zaproponowała tymczasową administrację w Ukrainie, ale ta propozycja nie została zaakceptowana przez prezydenta Trumpa. Ukraina jest demokracją konstytucyjną, a jej rządy są określane przez konstytucję i naród ukraiński.
Zdaniem Moscow Times, Kreml będzie nadal próbował zmienić ukraiński rząd za wszelką cenę, oferując przeprowadzenie wyborów lub wprowadzenie zewnętrznego zarządzania. Wynika to z osobistej urazy Putina i próby uzyskania rekompensaty za niepowodzenie w szybkim podboju Ukrainy. Ukraiński prezydent postrzega nowe warunki Moskwy jako sposób na zerwanie rozmów pokojowych.
Питання не в тому, а хто легітимний, на його думку, хто нелегітимний.
Nie chodzi o to, kto według niego jest prawowity, a kto nie.
Він знаходить постійно ту чи іншу причину, щоб не закінчити, не закінчувати війну.
On zawsze szuka powodów, by nie przerywać wojny. Boi się negocjacji z Ukrainą, boi się negocjacji ze mną osobiście.
Він боїться перемовин з Україною.
Niektóre z rzeczy, które zostały powiedziane w ciągu ostatniego dnia lub dwóch, związane z Zełenskim, jeśli nawet uważa, że Zełenski nie jest godny zaufania, nadal musi zawrzeć z nim umowę, czy go lubi, czy nie.
Kiedy Donald Trump usłyszał, co proponuje Putin, wpadł w furię. Po raz pierwszy prezydent U S A mówił o nowych sankcjach wobec Rosji. Ponadto za odmowę rozmów pokojowych Stany są gotowe nałożyć cła w wysokości pięciuset procent na import z krajów, które kupują rosyjską ropę, produkty naftowe, gaz ziemny lub uran. pięćdziesięciu senatorów obu partii, republikańskiej i demokratycznej, przygotowało wspólny projekt ustawy.
Propozycja ta wykracza poza szeroko zakrojone sankcje nałożone na Rosję w ciągu ostatnich kilku lat. Prawdopodobnie spowodowałaby konfrontację z głównymi rosyjskimi konsumentami surowców, takimi jak Indie i Chiny, i postawiłaby Europę, która pozostaje zależna od rosyjskiego gazu ziemnego, w trudnej sytuacji.
Ale według tej samej publikacji Bloomberga Putina taka perspektywa nie przeraża. Nadal ma nadzieję na ustępstwa ze strony U S A. Najwyraźniej chce uratować dyplomatyczne mosty, które nie zostały jeszcze zniszczone. Putin wysyła do Waszyngtonu Kiryła Dmitrijewa, szefa Rosyjskiego Funduszu Inwestycji Bezpośrednich.
Чем отличается администрация президента Трампа?
Tym, co wyróżnia administrację Trumpa, jest to, że słyszymy stanowisko i obawy Rosji, w przeciwieństwie do administracji Bidena. Oczywiście istnieją różnice zdań na różne tematy, ale istnieje proces i dialog, który pomoże przezwyciężyć te nieporozumienia.
Podczas dwudniowej wizyty już spotkał się z doradcą Trumpa Steve'em Witkoffem oraz, jak podają media, przedstawicielami Partii Republikańskiej i udzielił wywiadu amerykańskiej telewizji Fox News, podczas której powiedział, Rosja może się zgodzić na niektóre gwarancje bezpieczeństwa dla Ukrainy, ale członkostwo NATO jest wykluczone. Jakie są wyniki tej rozmowy i czy było jakieś porozumienie, dokładnie nie wiadomo, ale anonsowana w tym tygodniu rozmowa telefoniczna między Putinem a Trumpem na razie się nie odbyła. Jak twierdzą źródła N B C News, w Białym Domu radzą prezydentowi wstrzymanie się, dopóki Kreml nie zobowiąże się do całkowitego zawieszenia broni.
No właśnie, na koniec tego materiału widzieliśmy, jak Donald Trump podchodzi do stolika, przy którym stoi krzesło i te krzesła są tutaj ważne, ponieważ w czasie negocjacji w Rijadzie yy, nagle w, na sali rozmów między delegacją rosyjską a amerykańską pojawiły się przy stole po stronie rosyjskiej trzy krzesła. A wcześniej miały być tam krzesła dwa dla Siergieja Ławrowa, ministra spraw zagranicznych, i doradcy Putina Jurija Uszakowa. To trzecie krzesło, jak się okazało, przystawił sobie właśnie Kirill Dmitrijew, ten, który pojechał teraz na rozmowy do Waszyngtonu.
To było, to było przystawienie nieautoryzowane przez Siergieja Ławrowa, więc Ławrow kazał zabrać to krzesło, ale ostatecznie Dmitriew jednak w jakichś rozmowach z delegacją amerykańską brał udział. Ale to wszystko pokazuje, że po stronie rosyjskiej też nie ma jakiejś spójności, ponieważ Putin rozmawia z każdym ze swoich, powiedzmy, doradców, negocjatorów osobno. I to by była wspaniała okazja dla Trumpa, żeby rozgrywać delegację rosyjską i w ogóle Rosjan. No ale chyba tego nie robi, bo cały czas łudzi się, że Putin dotrzyma obietnicy. Mówi, co prawda Trump mówi, że się wkurzył strasznie na Putina, no ale rzeczywiście, czy on się tak wkurzył twoim zdaniem, Siergiej, że nie zadzwoni i nie porozmawia z Putinem?
To jest niesamowita historia o tych krzesłach. Myślę, że widzom bardzo się spodoba, bo każdy z nas lubi takie zakulisowe działania niezaplanowane. Natomiast jeśli chodzi o telefon, ja zaryzykuję stwierdzenie, że Donald Trump może zadzwonić do Putina um, po pewnej zwłoce. Dlaczego? To Trumpowi, prezydentowi U S A zależy na tym porozumieniu. Zależy na...
Czyli jednak.
Tak, jednak zawieszenie broni, później długie rozmowy ciągnące się miesiącami, e, więc on może zadzwonić. Mm, Obstawiam na to.
Mhm.
Natomiast co się stanie, jeżeli on nie zadzwoni lub na przykład zadzwoni i to będzie rozmowa taka, no, rytuałowa, tak? Nie dogadają się.
No chyba się nie dogadają, dlatego że na razie Putin stawia bardzo twarde warunki i to są warunki nie do przyjęcia. I jasne jest, że strona ukraińska absolutnie nie zgodzi się na coś takiego jak zarząd komisaryczny nad Ukrainą. To jest progowa historia. Zresztą Putin, Putin też będzie stosował te negocjacje po to, żeby przykryć nimi prawdopodobną wielką nową ofensywę gdzieś na froncie. Będzie jednak starał się na, na w, samym, w samych działaniach wojennych osiągnąć tę część przynajmniej swoich celów, osłabianie Ukrainy i tak dalej. Co się stanie, kiedy Trump nie zadzwoni? No pewnie kiedyś do tych rozmów jednak dojdzie, negocjacje będą, prowadzi, będą toczone, ale w rzeczywistości oznacza to, że wojna po prostu będzie trwała cały czas dalej.
Michale, ostatnie pytanie, krótko. Jak oceniasz ten brutalny atak rakietowy na miasto Krzywy Róg? Miasto, skąd pochodzi prezydent Ukrainy? A zwłaszcza, jak byś ocenił reakcję U S A?
No, to w rzeczy samej jest po prostu zbrodnia, natomiast administracja amerykańska cały czas unika nazywania tego zbrodnią i unika w ogóle oceniania tych ataków na ludność cywilną. Trump najczęściej mówi o tym, że trzeba zaprzestać walki między młodymi ludźmi, czyli przy, przy, między żołnierzami na froncie. Nie mówi nic o atakach na ludność cywilną, po prostu nie chce jakby upokarzać może Putina. Nie wiem, jaka jest tu intencja, ale tak jest.
Tak. A my przechodzimy do ostatniego materiału.
Jak co roku wiosną w Rosji zaczyna się pobór do wojska. Tym razem rekordowy. Do armii ma trafić sto sześćdziesiąt tysięcy rekrutów. Rosyjskie władze twierdzą, że poborowi nie trafiają na front.
Tylko że to nieprawda. Ukraińskie wojsko brało już żołnierzy z poboru do niewoli. Na pewno poborowi walczą w obwodzie kurskim na terenie Rosji, a wielu z nich podpisuje kontrakty po zakończeniu zasadniczej służby i trafia na front.
Najbardziej masowy pobór do wojska w ciągu ostatnich czternastu lat. Władimir Putin podpisał dekret o poborze rekordowej liczby stu sześćdziesięciu tysięcy żołnierzy. To nie tak wiele, mniej niż większość armii Polski czy Francji, prawie tyle samo co całe siły zbrojne Niemiec i dwa razy więcej niż regularne siły lądowe Wielkiej Brytanii. W przypadku Rosji jest to tylko wiosenny pobór przeprowadzany dwa razy w roku. Putin zwiększył całkowitą liczebność armii do prawie półtora miliona ludzi. Łączny stan etatowy rosyjskich sił zbrojnych, a więc razem z pracownikami cywilnymi, to dwa miliony czterysta tysięcy ludzi. Jest to największa akcja rekrutacyjna od wiosny dwa tysiące jedenastego roku. Wówczas Ministerstwo Obrony wcieliło do armii dwieście trzy tysiące mężczyzn. Od tego czasu liczba ta nie przekroczyła stu pięćdziesięciu pięciu tysięcy. Nawet w pierwszym roku po rozpoczęciu pełnoskalowej wojny w Ukrainie rosyjska armia wzięła sto trzydzieści cztery i pół tysiąca rekrutów.
Żołnierze z poboru nie będą wysyłani do udziału w realizacji zadań specjalnej operacji wojskowej.
Tak w Rosji nazywają wojnę przeciwko Ukrainie. Putin osobiście zapewnia, że żołnierze z poboru nie będą wykorzystywani w wojnie. Mówi tak samo od trzech lat.
Wiesz, że nie wysyłamy ludzi z obowiązkowej służby do strefy walk.
В боевых действиях не участвуют.
Żołnierze z poboru nie biorą i nie będą brać udziału w operacjach bojowych.
W rzeczywistości Rosja wykorzystywała żołnierzy poborowych w operacjach bojowych już od pierwszych dni wojny. Znajdowali się oni na pokładach kilku zatopionych rosyjskich okrętów, w tym okrętu flagowego rosyjskiej floty czarnomorskiej, krążownika Moskwa. Pierwsi tacy wojskowi byli schwytani w Ukrainie już w marcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, na co istnieją dowody wideo. Schwytani poborowi byli prezentowani światu na konferencjach prasowych, a także wielokrotnie dzwonili do swoich rodziców w Rosji.
Rodzice nie wiedzą, on jest w niewoli.
Mówiono nam, że w ogóle nie będą wysyłani do Ukrainy.
Mimo wszystko Rosja nadal wykorzystuje na wojnie żołnierzy z poboru, zwłaszcza po rozpoczęciu operacji kurskiej Sił Zbrojnych Ukrainy. Ukraińcy brali tam rosyjskich poborowych setkami do niewoli. Od jesieni dwa tysiące dwudziestego czwartego roku władze rosyjskie oficjalnie uzupełniają swoją armię ludźmi z okupowanych terenów Ukrainy. Jest to sprzeczne z konwencją genewską i stanowi zbrodnię wojenną.
Mój ojciec służył, mój dziadek służył, mój pradziadek walczył.
Powołany niedawno. Sam przyszedłem do Wojskowego Centrum Rekrutacyjnego, więc wiedziałem, gdzie skończę.
Rosyjska cerkiew prawosławna gra ważną rolę w motywowaniu żołnierzy poborowych. Główny duchowny wojskowy przemawiający w parlamencie osobiście opowiedział o tym, jak podlegający mu duchowni w regionie Kurska przekonali siedmiuset poborowych żołnierzy do pójścia na wojnę przeciwko Ukrainie.
Твоя и благослови достояние.
Młodzi poborowi są również aktywnie rekrutowani do podpisywania kontraktów zawodowych. Dowódcy pouczają ich, opisując wojnę w pozytywny sposób i namawiając do zabijania w imię ojczyzny.
Nie, przepraszam, przyjaciele. Dziś w naszym kraju wszyscy, od małych do wielkich, muszą stać w jednym szyku.
W ten sposób Kreml co roku przygotowuje około trzystu tysięcy rezerwistów gotowych na wielką wojnę.
No być może chodzi tutaj o to, żeby zwiększyć pulę żołnierzy poborowych, którzy później będą, będą im oferowane kontrakty na zawodową służbę po tej zasadniczej służbie wojskowej. No, kontraktowi już jadą na wojnę, oni są po prostu tam potrzebni. Być może to jest taki zamysł, a tak naprawdę nie wiemy, jakie są te liczby, jeśli chodzi o podpisywane kontrakty, bo te przedłużane nie są liczone czasami w statystykach rosyjskich, także tutaj nie wiemy tego. A być może Rosja po prostu rzeczywiście przygotowuje się do zwiększenia, do eskalacji działań na froncie i siłą rzeczy będzie potrzebowała po prostu nowych żołnierzy.
Tak, a ja bym zwrócił uwagę jeszcze na jeden ważny szczegół. Pamiętajmy, że we wrześniu tego roku planowane są duże manewry strategiczne Zachód dwa tysiące dwadzieścia pięć rosyjskie z wykorzystaniem terenu Białorusi, a pobór się kończy w lipcu, kilka miesięcy przed tymi ćwiczeniami. Mam wrażenie, że ci poborowi mogą się znaleźć na Białorusi przy granicy z Litwą i Polską po to, żeby straszyć tutaj, prawda, NATO potencjalną agresją, eskalować sytuację w relacjach z Zachodem i dowiemy się o tym dosłownie za kilka miesięcy.
Zobaczymy. A na dziś to już wszystko.
To był program Oko na Wschód przygotowany dla T V P Info przez Ośrodek Mediów dla Zagranicy.
W studiu byli Siergiej Pieliasa.
I Michał Kacewicz.
Zapraszamy za tydzień w sobotę o dwudziestej drugiej trzydzieści pięć. Do widzenia.
Do zobaczenia.